Posłuchać, co ma Korwin do powiedzenia na temat dwudziestego pierwszego wieku, jakie są jego sprawy. Lubię, y, lubię, zgadzam się z większością jego ideologii, także chciałam posłuchać.
I czego się spodziewasz? Co spodziewasz się usłyszeć?
Ojej, szczerze się nawet nie zastanawiałam.
Liczysz na niespodziankę.
<laughs> Myśl tak, tak.
Nie wiem, jeśli to jest ciekawa osoba, akurat ta mnie interesuje. Nie wiem, czy chciałbym e, słuchać Tuska, może nie. No idea jest okej, no. Jest okej, o, o ile to nie jest takie głupie gadanie.